Cześć kochani. Ja jak zwykle nagrywam z lasu. <laughs> Wiecie co, dostaję ostatnio zapytania odnośnie rozwoju osobistego, odnośnie mojego rozwoju, ale też odnośnie tego, jak w ogóle zacząć, jak zacząć zmiany i jak w ogóle wejść w ten proces. I tak dzisiaj do mnie przyszło, że chcę Wam o tym opowiedzieć, ponieważ ja już jestem w tym procesie ponad pięć lat. No i u mnie się zaczęło tak, jak w sumie u większości ludzi, którzy gdzieś tam szukają innej drogi w swoim życiu. W mojej sytuacji była to śmierć mojego męża, która spowodowała, że no zaczęłam tak rozglądać się i spoglądać na to moje życie. I pamiętam, jak wtedy zadawałam sobie takie pytania, że jak to jest, że niektórzy ludzie są tacy szczęśliwi, mają mnóstwo obfitości w życiu, mnóstwo miłości, dużo pieniędzy, super pasje, z których mają te pieniądze i nie muszą ciężko pracować. I właśnie pamiętam, że to był taki moment, gdzie te pytania zaczęłam sobie zadawać i zaczęły przychodzić odpowiedzi. Ja wtedy miałam też takie ogromne pragnienie, że chcę żyć inaczej. No, że coś po prostu jest nie tak. Jakby no nie wiedziałam, o co chodzi, ale mocno czułam <clears throat> intuicyjnie, że coś jest nie tak, że można inaczej. I tak naprawdę to moje pragnienie podświadome um, zaczęło stawiać e, na mojej drodze różnych ludzi, różne sytuacje, różne wydarzenia. I to było, to były takie drogowskazy, które pokazywały mi, gdzie iść, którędy, żeby to życie było piękniejsze i prostsze, i lżejsze, i przede wszystkim pełne miłości i radości. I chciałam Wam właśnie dzisiaj przekazać, że jeżeli macie to pragnienie zmiany, to, to Wasze życie zacznie Was prowadzić, tylko musicie puścić kontrolę i oddać się temu. To jest najprostsza droga, taka droga właśnie z serca, żeby poddać się, mając oczywiście najpierw takie, takie pragnienie ogromne w sercu, żeby, żeby coś zmienić w swoim życiu, coś wzmocnić, ulepszyć. Wiadomo, jakby dla każdego ten rozwój jest po coś innego, natomiast najczęściej chodzi, chodzi o to, żeby ten komfort życia e, zwiększyć.
Także tak było u mnie. U mnie też ten rozwój potem no, toczył się w różnych sferach. Jeździłam na różne warsztaty, czytałam bardzo dużo książek, poszerzałam swoją świadomość, czym rzeczy są tak naprawdę. Zaczęłam dostrzegać, ile moich myśli, ile tego, co przekazano mi na etapie dzieciństwa, to są kłamstwa, to nie są prawdy o mnie. Więc no tak to wyglądało u mnie. Ten proces trwa tak naprawdę już dosyć długo, natomiast ja też wiem, że teraz można to zrobić szybciej i łatwiej. Widzę po osobach, które przychodzą do mnie na sesję i widzę, jak praca z podświadomością ma ogromną moc i te zmiany są naprawdę bardzo szybkie, wręcz natychmiastowe, także nie musicie już być w rozwoju pięć lat, sześć lat, żeby się coś zmieniło. Możecie to zrobić szybciej. Oczywiście sam rozwój to już jest tak naprawdę praca ze sobą do końca życia, ale no wspaniała praca. Ja już sobie nie wyobrażam innej drogi. Czasami nie jest łatwo, ale tak naprawdę to jest to jedyna ta droga właściwa, właściwa, żeby wrócić do siebie. Mm. Także to tak, jeśli chodzi o moją historię i, no i o to, co czułam, żeby dzisiaj tutaj Wam przekazać. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś pytania albo chcielibyście wiedzieć coś więcej na mój temat, jak ta moja droga się zaczęła, jak się toczyła, bo oczywiście tam się dużo różnych rzeczy wydarzało, to dawajcie znać. Ja jestem zawsze chętna i otwarta na rozmowy, ponieważ mam też takie pragnienie, żeby jak najwięcej osób wróciło do siebie, żeby jak najwięcej osób zaznało tego szczęścia i tej radości, tego spokoju w życiu i tej wolności przede wszystkim. O wolności też coś nagram, bo ostatnio to słowo też za mną chodzi. Eee, także ja mam takie pragnienie, żeby każdy tego doświadczył, bo każdy może tego doświadczyć, tylko my sobie sami te blokady stawiamy tak naprawdę, bo w większości żyjemy na takim autopilocie, na bazie tego, co już znamy, tego, co nas nauczono, na bazie tych wszystkich przekonań, które w większości nie są prawdą. Także każdego zachęcam, żeby wejść na tą ścieżkę. Tak jak powiedziałam, mam otwarte serce, żeby odpowiadać na Wasze pytania, mam otwarte serce, żeby prowadzić Was w tych procesach. Także dawajcie znać. No i ja Was serdecznie ściskam. Cudownego dnia. Buziaki.